Niedziela. Idziemy z Edytą do kina. Mamy na czasy, mamy coś do picia i idziemy na... Na co idziemy do kina? Coś się...
The Bike Riders.
Tak, właśnie tak. Sala, jak to ostatnio bywa? Wchodzimy. Może uda mi się coś nagrać.
It's time for the magic to start. And there's only one screen you need to be watching. So sit back and relax, because here we go.
What'd you ever think this was gonna be?
Jest 20 godzina, w końcu przyszło lato, że mogę być w topie. Wracam do domu, jeszcze dzisiaj będę robić sałatkę i skończę robić vlog. No, mało opóźnienia, ale jestem ostatnio troszeczkę zajęta, ale to nic. Wróciłam do domu i gotuję. Zrobiłam sałatkę, pieczony kalafior z ciecierzycą z przyprawami, sos to w sumie jogurt wysokobiałkowy, mleczko kokosowe, masło orzechowe, przyprawy. I sobie na jutro do pracy dokładnie przygotowałam to samo. Tutaj teraz ja wymieszałam i jeszcze Dustin znalazł buraczki, więc gotuję na jutro zupę. Dodałam kilka suszonych grzybków dla aromatu. Gotowa sałatka na lunch. Na śniadanie mam pudding, obiad sobie jak wrócę, a na kolację zupę, którą Wam pokazywałam, już gotowa. Jutro będzie idealna. Dodałam też płatki, czyli taką sporą łyżeczkę. Mam imprezkę i Debbie i Maria przygotowały dekoracje. Czekajcie. Te są najbardziej cute. Pokażę więcej później. Monika robi niezłą imprezkę. <laughs> Po pracy zupa wyszła bardzo ostra, bardzo pyszna. Dodałam jogurt. Dla Dustina tortilli ze szpinakiem, boczniakami, jogurtem wymieszanym z musztardą, miodem i mleczkiem kokosowym, żeby zużyć wszystko. No i ja mam taki sam na jutro, dodałam sobie ogórka i jeszcze do tego smażę ser halloumi. Zaraz będzie podane. Halloumi i gotowe.
Się dookoła niego.
Dzisiaj jest zdecydowanie za gorąco, żeby robić obiad, ale mam tu i w ręku paszporty, ponieważ kupuję bilety na naszą podróż poślubną.
Ale będzie kopania, ty. To będzie niesamowite.
Lecimy do Nowego Jorku.
Dziś na obiad makaron w sosie maślanym z białym winem i krewetki czosnkowe. Dla mnie, dla Dustina wygląda subcio. Lubię przepis od Dustina. Mamy w sumie białe wino, czosnek i masło. To jest najlepsze połączenie. Dodatkowa randka z mężem. Potem idziemy na obiad, kolację. A na razie ja mam Skydust, Dustin piwko, ale przeleję sobie do szklanki. Dzisiaj randeczka, uwaga, mam nadzieję, że nie zablokują mi filmiku przez muzykę. Jest pięknie. Jest też mąż. <laughs> Wybieramy coś pysznego do jedzenia. Jestem przeziębiona, więc było dobre jedzenie.
No bo jest podwójne PD, nie?
Są lody i szpital Amsterdamu.
A wczoraj graliście Warzona, na Warzone dużo daje, nie?
Na jutro mam łosoś z ryżem, szpinak, jajko, sosik, warzywa. No i mam dzisiejszą kolację podobną, więc zapraszam Was na kolejny tydzień ze mną. Trochę się czuję, jakby COVID wrócił, bo mamy infekcję w pracy i wszyscy robimy testy. Na pasierkowiec, nie?
Pasierkowiec.
Pasierkowiec. Jestem dalej trochę przeziębiona, jest 1 lipca i wpadłam do Dustina do pracy. I mam kawkę i dostałam czekoladkę. Czekam, ten pan, mąż, który tam stoi, kończy za 8 minut pracę. Nie wiem, czy wam mówiłam, ale Dustin naprawił moją hulajnogę, więc ta hulajnoga, my ją kupiliśmy na pewno przed lockdownem, prawda? W 2019 roku. Dalej śmiga po 5 latach, ale przez 2 lata nie była używana. Wymienił kółka, no i Dustin sobie śmiga codziennie do pracy. Okej, idziemy do domku. Ale przejechałam się, jest super. Jest 6:30, ja się wybieram do pracy i czy ja zapomniałam o swoich czerwonych butach? Być może, ale stylówka na dzisiaj gotowa. Idę do pracy, czuję się lepiej. Czuję się lepiej, ale dalej mi gardło boli, więc zobaczę, co mi wyjdzie w testach dzisiaj. A wczoraj zrobiłam gofry z płatków owsianych i mam tutaj krem pistacjowy, więc jest 7:09, jadę do pracy, ale będę podjadać pyszne gofry. Zamówienie, jakieś nowe produkty, dużo tego. Dzisiaj pomaga mi Edyta, więc jedziemy na 2 wózeczki. Będę robić tą zupę brokułową, oczywiście z dużą ilością brokułu. Zrobiłam kawkę mrożoną i Dustin przyniósł batoniki z pracy, więc jutro podzielę się z ludźmi z pracy. Zupa brokułowa prawie gotowa. Dodam do tego jeszcze ser. Dla protein, dla smaczku, ale posypię po górze.
Ja pancerzy nie miałem.
No i moja zupa brokułowa gotowa. Zapomniałam dodać marchewki, ale to nic, na pewno będzie pyszne.
Masz maskę?
I posypałam wszystko serem.
Deser od Moni.
Zawsze zostawiam sobie trochę, a w razie czego jak ktoś na omleta, nie?
No i my zamówiłyśmy omlety. U Dustina w pracy są nowe sałatki, więc super, bo wróciłam do domu, jest 21, będę miała na jutro do pracy. Dzisiaj zrobiłam 12-godzinną zmianę i dostałam też od Dustina croissanta, bo Dustin może wziąć jeden produkt na słodko, ale że Dustin nie lubi słodyczy, to zawsze mi coś weźmiemy croissanta, podzielę się w pracy i suróweczkę. Przez to, że ja robiłam taką długą zmianę, Dustin zrobił małe zakupy. Jajka, truskawki, marchewki, łosoś, hummus dla mnie, dla Edyty, bo z Edytą pracowałam, jogurt i pudding proteinowy. Dziękuję. Hummus, pokroiłam marchewkę. Mogłabym kupować marchewkę pokrojoną, ale mi po prostu nie smakuje. I ostatnio wspominałam Wam o dżemie chili. Wygląda tak, jest przepyszny. Dżem mieszam z hummusem i ładuję marchewki dla mnie i dla Dustina na przekąskę. Dzisiaj jest czwartek i mam takie piękne śniadanie. Mam omleta z tą czekoladą, ekstra truskawki i jeszcze mam sobie surówę dla Edyty humusa i marchewkę z humusem. Wybieram się do pracy. Czwartkowa randka z mężem i dzisiaj jesteśmy na pizzy w takim przeuroczym, malutkim miejscu włoskim. Ja zamówiłam pizzę truflową z grzybami, a Dustin ma hot, coś hot americano. Na deser mamy tiramisu pistacjowe, ale podzielimy się z Dustinem, więc mamy jedne na pół. Wygląda cudownie. Piątek. Ja już wróciłam z prywatnej pracy, wpadłam na kawkę, czekam na Dustina, czekają nas małe zakupy i będę testować te kropelki o smaku Kinder Czekolady. Czekam na Dustina. Jestem już w domu i miałam już schować zakupy, ale stwierdziłam, że Wam pokażę, co w tym miesiącu kupiłam sobie tak od siebie dla siebie, to co chciałam. I mam tutaj 30 izotoników. Jedna saszetka jest na pół litra z witaminami, więc sobie piję codziennie w pracy. Robię sobie w mój kubek z kostkami lodu. Wziąłam sobie perfumy, jakaś nowość. To sobie wybrałam fioletowe, żeby mieć w pracy. Coś z kosmetyków, kropelki rozświetlające i puder. I wzięłam dwie pasty do zębów. Ja sobie wybrałam mango i było weź jedną, drugą za darmo. Dustin wziął bananową. Taką, żeby po prostu, żeby mieć pastę do zębów o smaku mango. <laughs> Więc to są moje zakupy i pasty do zębów kosztowały 9 funtów. Perfumki 19. Tutaj chyba Glow kosztował 12 funtów, a puder około 5.
Jestem na zakupach, takich małych, warzywa, owoce. Mam też tam kurczaka i łososia pod puddingami proteinowymi. I mam pomysł na meksykańskie jedzenie. Tu mam też zakupy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zakupy takie już w domu. To sok kupiłam, ale żeby był w domu, bo jak będzie ciepło, takie drineczki z Malibu z mleczkiem kokosowym myślę, że będą super. Łosoś dla nas, ja kurczaka, pieczarki, papryki. Tam mam też kukurydzę, bo Dustin przyniósł wrapy, więc będę robić takie wrapy zapiekane pod serem. Ale mam również truskawki, banany, mango to do różnych miseczek owocowych albo do śniadań. Pomidorki do zapiekanki, serek wiejski, bo w końcu chcę zrobić pizzę, dlatego wegańska salami, proteinowe serki, jakbym miała ochotę. I co? Cytryny do lemoniady. W sumie tyle, niedużo zapłaciłam, 30 kilka funtów. 6:30, pokażę Wam moje śniadanie. Mam tu jogurt naturalny wymieszany z tymi kropelkami. Całkiem spoko spróbowałam. Granolę i zostało mi jeszcze kilka truskawek, ale też biorę truskawki jako przekąskę i biorę jeszcze ze sobą pistacjowego croissanta. Więc takie mam słodkie, a lunch zamówię sobie w pracy. Więc tak zaczynam poniedziałek granolą z jogurtem i z truskawkami. I dalej testuję kropeczki, kropeczki, kropelki. <laughs> A kropelki dostałam, ale powiem Wam o nich po pracy. Na razie do pracy. Pokażę się. Mamy w pracy mały lockdown i musiałam wydać bardzo dużo pieniędzy na rzeczy antybakteryjne. Zapas na około miesiąca. Rękawiczki, maski, 50 żeli antybakteryjnych i kilka pudełek chusteczek. Bezpieczne miejsce. Mam nadzieję, że szybko minie, ale na ten moment mamy full lockdown w domie, w którym pracuję. To jest tylko zapas. Żele, chusteczki takie jednorazowe, chustki takie do przecierania blatów, rękawiczki. Tutaj mam te takie, wiecie, nakładki, co się używało. Czekajcie, pokażę wszystkiego. Maseczki. Ja tradycyjnie wzięłam omleta. Edyta ma kanapki, ale mamy też hummus, sosik i ja mam mrożoną kawę. I dostałyśmy cukierki. Po pracy z Edytą na drineczki. Zdrówko. Jestem z Edytą i wpadłyśmy na bufet. Coś tam wam nagram. Kiedyś już wam nagrywałam, ale odwrócę kamerę. Po prostu wybieramy, co chcemy i jemy, ile chcemy. Chiński bufet. Na razie wybrałam bułeczkę z warzywami i tofu. I na pewno wezmę krewetki. I wszystko jest opisane.
Desery oczywiście wszystkiego po trochę popróbować. Pamiętacie tą fontannę czekoladową? No to oczywiście, że też spróbujemy. Ja mam pianki, Edyta ma pianki. I kończymy nasze jedzenie na tym talerzyku deserów. Mój lunch w pracy wygląda sobie. Poprosiłam Monikę, żeby usmażyła mi 2 jajka. Mam awokado małe i surówkę z sośkiem. No i szłapsa. Lemoniadę. Takie przeurocze żele antybakteryjne przyszły dla wszystkich do uniformów. Robię obiad. Warzywa wszystkie, które mam w domu, takie trochę curry, bo dodam mleczko kokosowe i dodam również pomidory z puszki, ale będzie do tego spaghetti dla Dustina, kurczak, dla mnie ciecierzyca prażona. Takie wynalazki. Czwartek po pracy, mam 2 dni wolne, kawkę. Czwartek, czyli randeczka z Dustinem, zabiera mnie w jakieś tajemnicze miejsce. Jest Dustin, Dustin. Hej. Nie wiem, gdzie mnie zabiera, zobaczymy. W pracy było busy, ale o tym później. Na razie czas na randeczkę. Wybrał turecką restaurację. Tą stronę Wam pokażę, bo jest klimatyczna i siedzimy w takim, można powiedzieć, ogródku z zadaszeniem. Dustinek. Hej, Dustinek. Ja zamówiłam rybę, Dustin zamówił talerz grillowany. Do tego mamy piwko. Pokażę Wam, jak przyjdzie wszystko. No i tak wygląda mój obiad. Ja mam rybę, a Dustin ma grilla i w sumie podobna cena. No i piwko zamówiliśmy. Wygląda przepysznie i na pewno na jakiś deser się skusimy. Zjedliśmy, zamówiliśmy sobie desery. Desery pokażę później, ale Dustin zamówił sobie Irish Coffee, czyli kawę ze śmietanką i tutaj jest rum chyba, whisky z alkoholem.
Albo rum.
I lubiłam ją bardzo pić, jak byliśmy w Irlandii. Próbujesz nagrać? Słodziutka, nie? Zawsze to jest słodkie na górze.
Nie, to jest śmietanka po prostu jakaś.
No, taka z cukrem. Dobra, dobra. <laughs> Jeszcze deserki. Ja mam coś tradycyjnego tureckiego z lodami, a Dustin ma tiramisu i się podzielimy. Oba pistacjowe. Przy Degusta Box lipcowe i o dziwo nie ma praktycznie żadnych słodyczy, ale dużo napoi. Jest piwko, jest drineczek, jest energy drink, lemoniada, ketchup, papryczki, kawa rozpuszczalna. Oddamy, bo mamy ekspres, jak wiecie. Musli dla Dustina. Dustin uwielbia musli sobie zjeść na kolację i jeden jedyny batoniczek. Ale jestem zadowolona, więc tak wygląda lipcowy Degusta Box.
Byłam dzisiaj też w polskim sklepie i za to wszystko zapłaciłam 30 funtów. Bardzo dużo. Jeden z droższych. Mam tutaj płatki, miałam ochotę na Cini Minis, ale były jakieś takie z Lubella. Chlebek żytni do zamrażarki. Wzięłam nam chipsy. Sos tatarski kosztował prawie 4 funty, ale bardzo mi się z mamą kojarzy. Zawsze go mam w domu, więc stwierdziłam, że też sobie kupię musiki do pracy, taką, żeby mieć przekąskę w ciągu dnia, i wzięłam sobie dwa wege pasztety z chlebkiem i z ogórkiem kiszonym. I to będą pyszne śniadanka. Więc moje mini zakupy. My wróciliśmy do domu po randeczce, otworzyliśmy Degusta Box i dzisiaj zmontuję vlog, a jutro Wam opowiem, czemu są takie opóźnienia w pracy, ale mogę Wam powiedzieć, że mamy w pracy mały lockdown, co dla mnie było bardzo nadmierną ilością godzin pracy, czyli dużo nadgodzin, żeby wszystko ogarnąć, ale wczoraj była kontrola i mam nadzieję, że wszystko, wszystko poszło ok. Wyhodowałam swój własny szczypiorek. Na śniadanie awokado tost i mam też ogórki, pomidorki i chleb żytni, który kupiłam w polskim sklepie. Witamy najmłodszego, Edyta, na minionki do kina. Zaraz wchodzimy. Dzisiaj jest dzień cioci i Kuby i czekamy na mamę. Zaraz Dustin dojedzie i idziemy na nową kawkę ze Starbucksa. Czekam na niego. Bajka była świetna. Edyta już pojechała z młodym do domku. Próbujemy nowe kawki z Dustinem. Dustin ma... Pokaż, co masz. Ja mam pistacjową czekoladę z espresso, a Dustin ma matchę truskawkową. Tylko twoją chyba trzeba wymieszać. 5 funtów. Dustina 6. Dużo. Kupiłam sobie nową odżywkę białkową z myślą o chlebkach bananowych i jakichś takich jednorazowych ciastach. Raczej mniej o szejkach. Może omlety? Nie wiem, ale mam 3 banany, 2 jajka i zrobię bananowy, ale i kakaowo z masłem orzechowym i odżywką białkową chlebek. Ma to sens? Ma. Będzie pyszka bez cukru. Zobaczę w smaku, może użyję erytrytolu. 2 łyżki mąki. Robię, piję kawkę. Póki pamiętam, to Wam coś pokażę. Dostałam od Moniki tutaj, o tu, zobaczcie Instagram, przesyłkę. Zamawiała z Polski ekstrakt różny i ja dołączyłam się do zamówienia, więc mam tutaj, plus mam jeszcze w pracy Kinder Niespodziankę do kawki, do Ice Latte, więc na pewno będziecie widzieć, jak używam te ekstrakty i one są z Polski. Teraz Wam się pojawi strona też tu, gdzie możecie zamówić, ale tak, to są takie wzmacniacze smaku, które będę używać i też dodam ten do chlebka, który robię.
Zrobiłam sobie pizzę, ale pizza jest na spodzie z marchewki, cukinii, serka wiejskiego i jajka. Dla siebie zrobiłam, wstawiam dla Dustina.
Hope you didn't re-aggravate your wrist taking care of yourself.